Ten odcinek nie będzie namawianiem do tego, żeby alkohol rzucić. Chcę Ci dzisiaj opowiedzieć moją historię, która zaskutkowała tym, że dzisiaj już alkoholu w ogóle nie piję. I może w tej historii zobaczysz jakieś swoje etapy swojego życia, albo może ta historia zainspiruje Cię do zwiększenia takiej świadomości, samoświadomości, niekoniecznie w tej relacji z alkoholem, ale może w takich innych obszarach Twojego życia, w której tej świadomości może brakuje. I mam szczerą nadzieję, że tak będzie. Hejka, nazywam się Paulina Maciboch i słuchasz właśnie 142 odcinka podcastu W zgodzie ze sobą. W rozmowach solo oraz z zaproszonymi gośćmi mówię o życiu w zgodzie ze sobą, działaniu ze spokojem, z satysfakcją, a jednocześnie o osiąganiu fajnych rzeczy, które są dla nas ważne. Jeśli słuchasz tego odcinka podcastu w Spotify, będę wdzięczna za ocenę w formie wybranej liczby gwiazdek. Jeśli jesteś na iTunes, również możesz ocenić podcast, dając wybraną liczbę gwiazdek, najlepiej 5. <laughs> Oczywiście może być 4, ale to już maks. <laughs> Oczywiście żartuję. Natomiast jeśli jesteś na YouTubie, to będę wdzięczna za łapkę w górę, klikając guzik subskrybuj oraz za wpisanie komentarza pod tym filmem odnośnie tego, jak Ci się podoba, jak czujesz ten odcinek. I taka forma feedbacku jest dla mnie naprawdę cenna i jest taką formą docenienia mojego zaangażowania w ten podcast, więc będę wdzięczna. Dzisiaj nie polecam jakiejś takiej konkretnej nowej książki. Chcę polecić jedną książkę, która już gościła w moim podcaście, która tak naprawdę miała swój własny odcinek, więc można się do niego cofnąć. I to jest książka Nathaniela Brandena, Sztuka świadomego życia. I ona jest bardzo, bardzo ważna dla kontekstu tej historii, którą dzisiaj opowiem, bo czasem mam takie wrażenie, że wiemy, że nam coś szkodzi, wiemy, że w naszym życiu coś trzeba zmienić i bywa, że my dokładnie wiemy, co trzeba zmienić i nawet czasem wiemy, jak to zrobić, ale po prostu przymykamy oczy. Przymykamy oczy, bo ta zmiana może jest niekomfortowa, może jest trudna, może wiąże się po prostu z wysiłkiem, no i my przymykamy oczy na to, że tą zmianę musimy wprowadzić. Więc tą książkę bardzo polecam i ta książka też ma miejsce w tej historii, którą Ci dzisiaj opowiem, więc lecimy. I chcę, żebyś wiedziała, żebyś wiedział, że to nie jest tak, że ja jestem jakaś taka oświecona i po prostu teraz mówię tutaj, że nikt ma nie pić alkoholu, bo to jest niezdrowe, bo nie. Bo jak usłyszysz moją <laughs> historię dzisiejszą, to dobrze zrozumiesz, że sama miałam problem i ten odcinek może być też niekomfortowy dla części z Was. Dla mnie na pewno był niekomfortowy. Zresztą jak go nagrywam, to nawet samo nagrywanie tego odcinka jest niekomfortowe.
Ale jeśli poczujesz właśnie ten dyskomfort, to zachęcam Cię do niezostawiania i nie olewania tego dyskomfortu, tylko do takiego zatrzymania się i przyjrzenia się temu, dlaczego ten dyskomfort czujesz. Bo może tak być, że ten dyskomfort Cię informuje o tym, że może tutaj w tym miejscu, w tej relacji z alkoholem jest jakiś problem, albo po prostu warto się temu przyjrzeć. Dlatego jeśli ten dyskomfort czujesz, to tym bardziej Cię zachęcam do przesłuchania całego odcinka. No i też takiej własnej rozkminy, bo oczywiście tutaj ja Cię nie będę do niczego zachęcała, zmuszała i dawała Ci recept na życie, ale Twoja własna rozkmina, autorefleksja jest na pewno czymś, co warto zrobić w kontekście na przykład właśnie alkoholu. I w tym odcinku chcę Ci pokazać takie moje spojrzenie z różnych etapów życia na moją relację z alkoholem. Ta relacja była bardzo burzliwa. Nie powiedziałabym, że jest wciąż burzliwa, bo postanowiłam mniej więcej w tym roku, 2023, że rzucam alkohol w 100%, ale ona na przestrzeni mojego życia, na przestrzeni powiedziałabym ostatnich, nie wiem, 10 lat była bardzo burzliwa. I myślę, że warto powiedzieć dla zarysowania kontekstu i takiego położenia fundamentów pod tą historię, warto powiedzieć, że ja przez kawał życia miałam bardzo niskie poczucie własnej wartości i gdzieś tam do pewnie 20 któregoś roku życia to poczucie wartości było na takim niskim poziomie. I czy będąc nastolatką, czy będąc na studiach, czy właśnie będąc młodą dorosłą, to ja łaknęłam akceptacji, łaknęłam bycia zauważoną, łaknęłam takiego docenienia ze strony innych ludzi i wydaje mi się, że ten czynnik miał bardzo duży wpływ na to, co ja czerpałam z alkoholu, co mi ten alkohol dawał, a przynajmniej wydawało mi się, że daje pewne rzeczy. Natomiast ja też byłam prymuską. <laughs> Całe moje liceum, gimnazjum, byłam prymuską, dobrze się uczyłam, właściwie cała moja energia, mój czas były skierowane w stronę nauki. Mieszkałam też w małym miasteczku, więc ani nie imprezowałam za bardzo, ani też jakoś nie piłam. Nie byłam jakąś taką szaloną nastolatką. <laughs> I warto też powiedzieć, że ja przez to miałam takie poczucie, że ja coś tracę. Mając 16-17 lat, mieszkając z dala od dużego miasta, w którym wówczas chodziłam do liceum, ja miałam takie poczucie, że ja tracę może te imprezy, że ja tracę może to nawiązywanie relacji, możliwość poznawania nowych ludzi. No ale oczywiście nic z tym nie robiłam, po prostu skupiałam się wciąż na nauce. Byłam prymuską. <laughs> To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne dla tego kontekstu, bo mam wrażenie, że kiedy pojechałam na studia do Wrocławia, to po prostu miałam takie wyrwanie się spod klosza. Może nawet niekoniecznie klosza, ale po prostu wyrwanie się z tej mojej obecnej sytuacji, w której byłam tam na przykład przez całe liceum, to znaczy nie miałam aż za dużo znajomych, nie imprezowałam, nie byłam zapraszana w takie różne miejsca, gdzie można było imprezować.
No i te studia to było dla mnie takie trochę zachłyśnięcie się dużym światem, zachłyśnięcie się klubami, zachłyśnięcie się alkoholem też, tak? I tym, że nagle byłam wolna, znaczy byłam wolna w kontekście tego, mieszkałam sama i mogłam robić, co chciałam. I niby jest tak, że jest taki stereotyp, że na studiach, który no pewnie jest częściowo prawdziwy, pewnie w dużej mierze jest prawdziwy, że na studiach się dużo pije, dużo imprezuje, ale za rzadko się mówi o tym, że bywa, że się imprezuje aż do przesady. I mam wrażenie, że ja imprezowałam właśnie aż do przesady, bo bywało nawet, że urywał mi się film w czasie tego imprezowania, po spożyciu oczywiście zbyt dużej ilości alkoholu. No i oczywiście po takich imprezach mówiłam ten klasyczny tekst, który już jest w pewnym momencie taki memiczny, że od dzisiaj nie piję. <laughs> I oczywiście to trwało aż do kolejnego weekendu albo aż do kolejnej okazji. I wtedy zaczęłam już zauważać, że moje picie jest takie trochę kompulsywne i że ta moja relacja z alkoholem nie jest super zdrowa i że ja nie mam nad tym pełnej kontroli i że nie zawsze potrafię powiedzieć sobie stop. I wydaje mi się, że nie tylko z alkoholem, ale takie kompulsywne podejście ja mam też w przypadku jedzenia. Nieraz tutaj w odcinkach podcastu wspominałam, że moja relacja z jedzeniem nie jest zbyt zdrowa i ja cały czas nad tym pracuję. Jest to taki, <laughs> powiedziałabym, brakujący element w tym moim życiu, może nie jedyny oczywiście, ale taki brakujący element, który wciąż mnie uwiera, którego jestem świadoma, uwiera mnie, pracuję nad nim, ale no nie jestem w nim doskonała. I tak właśnie czasem myśląc w kontekście tego, czy jestem perfekcjonistką, to mam takie poczucie, że <laughs> wciąż jestem taką perfekcjonistką, jeśli chodzi właśnie o ciało, o relację z jedzeniem, ale to nie o ciele, więc <laughs> wracając do alkoholu. I ja w tamtym momencie na tych studiach nic z tym nie robiłam. Wrzucałam takie klasyczne teksty od jutra nie piję, które powtarzał pewnie każdy albo spora część osób. No ale przychodził weekend i ja znowu piłam. I znowu była ta impreza. I ja wówczas, mając tam 20 kilka lat, ja po prostu nie byłam w stanie sobie wyobrazić weekendu bez imprezy, bez picia alkoholu. To było dla mnie takie oczywiste i takie naturalne, że wiesz, przychodzi sobota, no to jest impreza, jest alkohol. I pamiętam też, że oczywiście doświadczyłam kaca, okropne uczucie, ale kiedy ja miałam tego kaca, to traciłam jakby zupełnie siebie, bo warto też wspomnieć, że ja jestem osobą bardzo odpowiedzialną. I nawet w tych talentach Gallupa, które sobie parę lat temu sprawdziłam, odpowiedzialność mam na 5. miejscu spośród 34 talentów, więc dość wysoko. I ja czuję się bardzo odpowiedzialna za wszelkie zobowiązania, które robię, za bycie punktualną wszędzie, za danie komuś mojego słowa. Ale kiedy ja miałam kaca, to traciłam siebie pod tym kątem, że ta odpowiedzialność dla mnie nic nie znaczyła. Ja miałam wszystko gdzieś, mogło się palić, walić, ja mogłam mieć jakieś plany, mogłam się do czegoś zobowiązać, mogłam się z kimś umówić, ale ja miałam to po prostu gdzieś. Kiedy ja się nie czułam dobrze, nie mogłam się ruszyć, chciałam tylko leżeć, oglądać seriale albo jakieś głupie filmy i jeść syf, <laughs> bo inaczej tego nie nazwę.
no to miałam takie też poczucie, że w ogóle kim jest ta osoba i że to nie jestem ja. I czasem mam takie rozkminy, że zastanawiałam się w ogóle, z czego to wynika. Te kilka lat temu, no bo to pewnie gdzieś tam trwało od, nie wiem, 19 do może 20 któregoś roku życia. Ja zastanawiałam się, z czego wynikała ta moja taka niezbyt dobra relacja z alkoholem. I wydaje mi się, że po pierwsze zbudowałam sobie nawyk, <laughs> bardzo szkodliwy nawyk. Taki nawyk, w którym po prostu weekend kojarzyłam z alkoholem, kojarzyłam z imprezą i ten nawyk był podtrzymywany poprzez go powtarzanie wielokrotne, no co tydzień, prawda? Czasem nawet częściej, bo na studiach imprezowało się częściej w tygodniu nawet niż co weekend. Z jednej strony ten nawyk, z drugiej strony no moje niskie poczucie własnej wartości, które wręcz krzyczało o to, <laughs> że chcę być odważna, chcę być pewna siebie, chcę sobie udowodnić i innym, jaka to ja nie jestem odważna, głośna. Więc ten alkohol mi to ułatwiał, tak? Bo alkohol no, sprawiał, że ja byłam odważna ten jeden moment, te parę godzin. I ten alkohol dodawał tej odwagi, której no, nie miałam, kiedy byłam trzeźwa. Albo po prostu nie chciałam jej w sobie, nie umiałam jej w sobie wykrzesić, kiedy byłam trzeźwa. No i oczywiście regulowanie napięcia. W odcinku tydzień temu mówiłam o troszeczkę, ale bardzo mało, o tym, jak my alkoholem zagłuszamy siebie, swoje potrzeby, swoje takie obawy, ale też zagłuszamy emocje, bardzo często trudne emocje. Emocje, które pojawiają się nam coraz częściej, bo jest coraz więcej stresu. Odczuwamy bardzo dużo napięcia w związku nie tylko z jakimiś takimi swoimi tematami osobistymi, jakimiś rozczarowaniami, zawodami, przeciążeniem pracą, no ale też w związku ze wszystkimi komunikatami, które do nas przychodzą ze świata, tak? Tu wojna, tu pandemia, jest tego bardzo dużo. No nie bez powodu ten <laughs> wzrost spożycia alkoholu w czasie pandemii nastąpił, tak? Z jednej strony dlatego, że nie było za bardzo alternatywy niż siedzieć w domu na przykład wieczorem. Plus alkohol też pomagał na pewno części osób regulować to napięcie. Ale też tutaj <laughs> chcę powiedzieć, że nie tylko my ludzie jesteśmy winni, nie tylko ja byłam winna, no bo cały czas myślę o tej takiej medialnej narracji, która jeszcze parę lat temu była bardzo silna. Mam wrażenie, że teraz troszeczkę już jest większa świadomość w tych różnych nowych serialach, filmach, reklamach i coraz więcej i mówi się na przykład o alkoholu zero, o piciu takim odpowiedzialnym albo o niepiciu w ogóle, ale kiedyś to było takie oczywiste, jak ja sobie przypominam wszystkie seriale o kobietach sukcesu, a wiadomo, że ja w wieku 20 lat chciałam być tą kobietą sukcesu i jak sobie te wszystkie seriale przypominam, to po prostu ta kobieta wracając z pracy, oczywiście późno wieczorem, zawsze wchodziła do domu, czasem nawet nie zdejmowała butów i płaszcza, podchodziła do lodówki i wyciągała wino z tej lodówki, już otwarte, więc ono gdzieś tam było pod ręką.
I ja w pewnym momencie zaczęłam właśnie tak sobie kojarzyć sukces, kojarzyć w ogóle bycie taką światową, bycie taką fancy i w ogóle spędzeniem takiego dobrego czasu po pracy. Zaczęłam to kojarzyć z winem. I ja weszłam w tą kulturę picia bardzo, bo do tej pory nawet jak teraz się przechylę i spojrzę na moją kuchnię, na mój aneks kuchenny, to widzę, że po jednej stronie jest plakat o białym winie, bo lubię białe wino. Lubiłam zawsze <laughs> białe wino, a po drugiej stronie jest takie pudełko, gdzie zbiera się korki z wypitych win właśnie. I już <laughs> te dwa elementy w ogóle powinnam dawno wywalić. Nie wiem, co one dalej tu robią, ale jakoś tak już od paru lat wiszą, więc stały się <laughs> częścią tej przestrzeni, ale ja się ich pozbędę. No ale znowu to jest też pewnego rodzaju taki lifestyle, do którego ja aspirowałam, którego ja chciałam być częścią, no i które miało też taką realizację w postaci tego, co ja na przykład wieszałam na ścianie. I wszystko fajnie, ta narracja, że taki kieliszek wina, żeby ukoić nerwy. Spoko, można wypić kieliszek wina, ale <laughs> u mnie było bardzo często tak, że ja na tym kieliszku wina nie kończyłam, tylko musiałam na przykład dokończyć całą butelkę. Uważałam też się za osobę o mocnej głowie. Uwaga, też głupie sformułowanie używane bardzo często. Miałam mocną głowę, więc ta butelka wina jakoś mnie nie wykańczała. I kurczę, no ja myślę, że w moim życiu nic by się nie zmieniło i dalej bym miała taką zaburzoną etapami, <laughs> momentami relację z alkoholem, gdyby nie w ogóle rozwój osobisty. I to jest <laughs> bardzo wzruszające i teraz jak o tym mówię, to jestem bardzo wzruszona, że ten rozwój osobisty znalazłam i zaczęłam zgłębiać właśnie samoświadomość, zaczęłam coraz lepiej rozumieć siebie, zaczęłam mieć pewne wartości, które, uwaga, skupiały się między innymi na zdrowym trybie życia. I kiedy zdałam sobie sprawę, że takim moim celem długofalowym w życiu jest to, żeby żyć długo i żeby żyć w zdrowiu i żeby żyć w sprawności, to zaczęłam zastanawiać się, no dobra, no ale jak się ma w ogóle do tego alkohol? Jak się ma alkohol do tego celu, który jest moim celem i który jest moją wartością? I ja bardzo długo w ogóle nie kwestionowałam tego alkoholu, bo przeraża mnie to, że alkohol jest po prostu tak bardzo społecznie akceptowalną toksyną, trucizną. I po pierwsze jest nie tylko społeczna akceptacja tego, żeby alkohol pić przy różnych okazjach, czy te okazje są smutne, czy wesołe, ale uwaga, jesteśmy też zachęcani bardzo mocno do picia tego alkoholu. Przypominam sobie oczywiście wszystkie sytuacje, kiedy jako dziecko chciałam koniecznie, żeby rodzice kupili mi szampan Piccolo na Sylwestra. No, to już jest w ogóle pierwsza patologia, jak teraz o tym myślę. Kupowanie dziecku, uczenie dziecka od dziecka, że jak jest jakaś okazja uroczysta typu, nie wiem, Nowy Rok, urodziny, cokolwiek, to po prostu wręcza się mu namiastkę alkoholu, który oczywiście alkoholu w sobie nie ma, ale jest pewnym przyzwyczajeniem do tego, że Jeśli okazja, to alkohol. I jakoś 2 lata temu byłam też na weselu. Już wtedy miałam już różne takie rozkminy w związku z alkoholem i już pierwsze wnioski i pierwsze takie próby, nawet nie próby, po prostu decyzje, żeby czasowo od alkoholu powstrzymać i po prostu, żeby on w moim życiu obecny nie był. Ale jakieś 2 lata temu byłam na takim weselu i zauważyłam, że stała sobie grupka ludzi i było małe dziecko. To dziecko może miało 2 lata, może nawet mniej. Ono było takie chodzące już, ale było bardzo małe. No i był ten moment, że wszystkim rozdawali szampana. Ja wówczas na tym weselu piłam alkohol, więc wzięłam ten kieliszek szampana i zauważyłam dziecko, które też dostało kieliszek szampana. I no nie wiem, <laughs> mam nadzieję, że w tym kieliszku szampana nie było alkoholu, bo to dziecko miało, wiecie, 1,5 roku. Ale to, co mnie uderzyło, to to, że jak to dziecko tak zanurzyło po prostu tą buzię w tym kieliszku, to po prostu ci ludzie, którzy stali wokół tego dziecka, najprawdopodobniej jakaś, nie wiem, rodzina, opiekunowie, rodzice, ktokolwiek, po prostu zaczęli się tak śmiać i dla nich to było takie zabawne i takie pocieszne. I nawet jedna osoba powiedziała, o, ucz się, ucz się. I po prostu jak ja to usłyszałam i jak ja to zobaczyłam, to poczułam po prostu, jak mi jakiś kamień spada w ogóle na dno żołądka. I pomyślałam, no strasznie, no w chuj zabawne, żeby uczyć półtoraletnie dziecko, żeby piło alkohol. I wtedy pomyślałam i nie, to był chyba jeden z tych momentów takich przełomowych, kiedy takie klapki mi już tak zupełnie spadły z oczu. I po prostu dopiero wtedy tak w pełnym znaczeniu dotarło do mnie, w jakiej my kulturze picia, żeby nie nazwać tego chlaniem, żyjemy. A trzeba sobie powiedzieć wprost, że ta kultura nie jest pozytywna, nie jest wspierająca, nie jest dobra dla naszego zdrowia, bo jest bardzo, bardzo, bardzo szkodliwa. I mam wrażenie, że my nawet nie wiemy, jak bardzo jest ta kultura picia szkodliwa, nie tylko w ujęciu zdrowotnym, bo oczywiście takie mity, że jeden kieliszek czerwonego wina do obiadu pomaga ci żyć dłużej, <laughs> te mity już dawno zostały obalone i wszelkie oświadczenia organizacji zdrowia zostały wydane, tak? Więc nie, że żadna ilość alkoholu nie jest zdrowa. Ale nawet w ujęciu takim społecznym, przecież wypadki powodowane nie tylko po alkoholu, ale też na kacu, ale też choroba alkoholowa, ale też współuzależnienie osób, które mieszkają, przebywają, żyją z osobami, które mają chorobę alkoholową, czy depresja, która też może być przez alkohol pogłębiona. I nie chcę tutaj mówić teraz o wszelkich badaniach, raportach i o tym, jak w ogóle źle <laughs> alkohol wpływa na przykład na mózg, chociaż wpływa bardzo źle, bo ja się na tym nie znam i nie znam się na neurobiologii, nie znam się na jakiejś biochemii i nie chcę pomylić żadnych pojęć, ale odsyłam cię do świetnego odcinka Joasi Podgórskiej. Ona nagrała taki odcinek, dlaczego alkohol i nikotyna tak źle wpływają na nasz organizm. I ten odcinek jest prześwietny, bo łączy nie tylko taką wiedzę naukową, ale wytłumaczoną w naprawdę taki przystępny sposób, w oparciu też o to, co mówią dane. Nie o to, co nam się wydaje, tylko w oparciu o to, co mówią dane o szkodliwości alkoholu.
Nie tylko dla tej osoby, która ten alkohol pije. I ten odcinek jest cudowny. Ja go przesłuchałam właściwie tylko chyba do momentu, kiedy właśnie Joasia zaczęła tam mówić o nikotynie. Natomiast jeśli też palisz papierosy albo po prostu o tej nikotynie chcesz posłuchać, to też zachęcam. Natomiast ten odcinek jest prześwietny, ja go na pewno zalinkuję w opisie. Ale te wszystkie kawałki, na które ja trafiałam, ta sytuacja na tym weselu, ten odcinek Joasi, moje jakieś takie obserwacje, ale też ta książka, o której wspomniałam na samym początku odcinka, czyli Sztuka świadomego życia, uświadomiły mi, <laughs> sztuka świadomego życia i uświadomiły mi, że kurczę, ten alkohol robi mi naprawdę dużo złego. I doszłam do takiego wniosku, że zrobiłam sobie po prostu taki bilans. Dosłownie zrobiłam sobie taki bilans. Zastanowiłam się, jakie są plusy i minusy tego, że ja piję alkohol, co mi ten alkohol daje versus co mi ten alkohol zabiera. No i się <laughs> okazało się czarno na białym i od tego już nie było odwrotu, że nie daje mi zbyt dużo. Daje mi jakieś takie przyjemne pobudzenie, daje mi jakąś, nie wiem, dobry smak wypicia wina, ale zabiera mi naprawdę, naprawdę dużo. I zachęcam Cię w ogóle do zrobienia takiego bilansu, do odpowiedzenia sobie na te pytania, co Ci alkohol daje i co Ci zabiera. I nie z takim samobiczowaniem się, albo nie z takim nastawieniem, o, co to Paulina gada głupoty, wszystko jest dla ludzi, teraz jej teraz udowodnię, <laughs> bo to zupełnie nie o to chodzi. Po prostu opisuję, jak ja podchodziłam do tego alkoholu i co powodowało, że miałam różne refleksje. Ale trafiłam też na taki zajebisty cytat. Jest taki podcast Huberman Lab, który prowadzi taki neurobiolog Andrew Huberman. Podcast naukowy, bardzo, bardzo go lubię. I on też nagrywał odcinek o alkoholu, który też swoją drogą polecam i który też był takim kolejnym kroczkiem, który zaczął mi otwierać oczy i powodował, że doszłam do decyzji, która jest <laughs> obecna w moim życiu teraz. I on powiedział coś takiego. Do what you want, uwaga, to będzie mój łamany angielski. Do what you want, but know what you're doing. I tłumacząc to na polski, to brzmi tak: rób co chcesz, ale wiedz, co robisz, wiedz, co robisz. Jakby bądź świadomy tego, co robisz. I właśnie, każdy może totalnie w swoim życiu robić, co chce. Oczywiście pod warunkiem, że nie krzywdzi drugiego człowieka, wiadomo. Nasza wolność kończy się tam, gdzie zaczynają się granice wolności drugiego człowieka. Ale dobrze jest, jeśli oczywiście aspirujemy do miana osoby świadomej, no i takiej, która po prostu chce jakby podejmować decyzje świadomie w swoim życiu. Jeśli słuchasz tego podcastu, to na bank taką osobą jesteś <laughs> albo aspirujesz do bycia taką osobą, ale dobrze jest w ogóle wiedzieć, co my robimy, okej? Czyli ja wybieram picie alkoholu, ale ja godzę się na to, że to nie jest zdrowe, ale raz na jakiś czas po prostu piję, bo lubię i godzę się z tym, że to może, nie wiem, powodować jakiś skutek zdrowotny. Spoko. Ja też co jakiś czas przecież jem słodycze albo cukier. Cukier też nie jest dobry dla naszego organizmu. Ale ta świadomość. Ja tej świadomości bardzo długo nie miałam. Ja zamykałam oczy na to, co ten alkohol mi robi. Tym bardziej, że bardzo często nie potrafiłam kontrolować ilości wypijanego alkoholu.
A kiedy zaczęłam dochodzić do tego wniosku i do tej świadomości, takiej pełnej świadomości, po prostu otworzyły mi się oczy <laughs> i zobaczyłam to wszystko bardzo jasno, no to stwierdziłam, że ja nie chcę tego robić, że ja już wiem, z czym to się wiąże. Możliwe, że wiedziałam to zawsze, ale teraz mam to czarno na białym. Teraz jestem na etapie życia i na etapie świadomości, kiedy mówię po prostu nie. Powiem Ci też, zdradzę, że przez jakiś czas miałam takie poczucie, że ja jestem hipokrytką, bo mówię ludziom, że to świadomość jest ważna, samoświadomość, takie adaptacyjne strategie regulowania emocji, czyli takie nieszkodzące nam. Alkohol oczywiście nie jest taką, bo alkohol nam szkodzi. I miałam takie poczucie, że jestem hipokrytką, zwłaszcza że w 2023 roku, teraz na przełomie 2022 i 2023, w Sylwestra, po jakiejś tam kilkumiesięcznej bodajże przerwie napiłam się alkoholu. I miałam takie poczucie, że po pierwsze znowu wypiłam o 2 drinki za dużo, czyli to nie było tak, że wypiłam jeden kieliszek wina i stwierdziłam, a okej, podtrzymuję moją decyzję, nie piję alkoholu, tylko znowu zaczęłam tak powolutku tracić kontrolę, ale byłam w stanie się zatrzymać, no bo jednak to kilkumiesięczna abstynencja dała mi dużo takich wniosków. Ale po tym Sylwestrze ja miałam już taką przestrzeń do przemyślenia tego wszystkiego. <laughs> I też pomyślałam, że kurczę, nie chcę być hipokrytką, po prostu. Świadomość. Mówię o świadomości, mówię bardzo dużo o świadomości i kim ja bym była, <laughs> jeśli mówiłabym o świadomości, a sama po prostu bezświadomie, czy właściwie spychałabym daleko poza świadomość tą wiedzę, że alkohol mi szkodzi, a mi to jeszcze wybitnie szkodzi, bo w momencie, kiedy nie jestem w stanie kontrolować wypijanej ilości, no to szkodzi podwójnie. I ten bilans, o którym wspominam, cały czas wracam pamięcią do tego bilansu, bo to był dla mnie bardzo taki ważny moment. Bo wiedziałam, że może są jakieś takie dwie zalety tego wypijanego alkoholu, ale tych minusów, tych strat, tego, co mi alkohol zabiera, jest o wiele więcej, bo zabiera mi zdrowie, niszczy mi komórki w mózgu, powoduje, że tracę kontrolę, czego nie lubię. No i przede wszystkim zabiera mi świadomość. Zabiera mi świadomość tego, że jestem zdrową osobą i dążę do zdrowia, a tak naprawdę z każdym wypijanym kieliszkiem wina, no to zdrowie mi się w tym alkoholu topiło wręcz. I w tym odcinku w ogóle nie chodzi o przekonywanie kogokolwiek, bo to nie jest teraz tutaj taki apel do społeczeństwa, <laughs> więc oczywiście to z każdego z nas decyzja, jak żyjemy, co robimy, jakie decyzje podejmujemy. Natomiast chcę się tylko namówić do refleksji, bo może jeśli słuchasz tego odcinka i może czujesz taki dyskomfort albo jakąś taką niezgodę wewnętrzną na to, co ja mówię, albo czujesz, że nie wiem, myślisz sobie w głowie, Boże, Paulina, ale ta Paulina jest głupia. Albo może w drugą stronę, może tak myślisz, że kurczę, no też tak mam, albo też tak miałem.
I że to jest coś, czemu warto się przyjrzeć, to zachęcam cię szczerze do przyjrzenia się temu i do twojej własnej refleksji i może właśnie zrobienia też dla siebie takiego bilansu, czemu pijesz, co ci to daje, ale też co ci to zabiera. I moja decyzja jest taka, że nie chcę już nigdy więcej pić alkoholu i chciałabym wam powiedzieć, że to jest takie proste, ale to nie jest proste, bo każdy mówi, o moja decyzja, chcę robić w życiu co chcę, owszem, ale kiedy już powiesz społeczeństwu, <laughs> że tak powiem, mówiąc szeroko, że nie pijesz, to nagle się okazuje, że to nie jest taka tylko twoja decyzja, bo nagle zaczynają się pytania typu ze mną się nie napijesz, albo jakieś insynuacje typu a co ty w ciąży jesteś, albo człowiek nie wielbłąd, pić musi, albo jeszcze gorsze, a już ci nalałem, przecież nie wyleję. <laughs> Oczywiście ja teraz już otaczam się takimi ludźmi, którzy nie mają totalnie problemu z tym, że ja nie piję alkoholu, nawet jeśli oni piją. I ja też nie mam problemu z tym, że ci ludzie piją alkohol, kiedy ja nie piję. Ale byłam na takim etapie, że miałam kontakt z takimi osobami, które nie rozumiały tego, że taka jest moja decyzja i bycie asertywnym w takim momencie, zwłaszcza w momencie, kiedy może do tej decyzji jeszcze nie masz przekonania i ta decyzja jest u ciebie w głowie nowa, to nie jest łatwe. To nie jest łatwe, dlatego tym bardziej wiem, jak trudno jest po prostu powiedzieć nie i nawet nie musieć się tłumaczyć, nie chcieć się tłumaczyć, tylko po prostu powiedzieć nie i trwać przy tej decyzji. I ja już umiem to robić i bardzo się z tego <laughs> faktu cieszę, ale to wymaga też ćwiczeń. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek dał Ci taką jakąś autorefleksję na temat alkoholu. Może zachęci Cię do pogrzebania gdzieś dalej, posłuchania tego podcastu, o którym wspomniałam u Joasi Podgórskiej. Jest bardzo dużo źródeł, coraz więcej na temat szkodliwości picia. Jest też bardzo dużo alternatyw. Ja bardzo lubię na przykład piwo zero, które ma czasem bardzo fajne smaki. Ostatnio trafiłam na piwo zero o smaku kawy mrożonej i było naprawdę dobre, naprawdę ciekawe. Więc to nie jest tak, że ten alkohol jest jedyną alternatywą tylko dlatego, że od zawsze był w naszym życiu obecny przy różnych okazjach. I na sam koniec chcę zaprosić Cię w dwa miejsca, <laughs> bo jeśli tego odcinka słuchasz przed 31 maja, to pewnie wiesz, a jeśli nie wiesz, to informuję, że 31 maja o 19:00 prowadzę bezpłatny webinar 5 powodów, dlaczego ludzie wchodzą Ci na głowę i co zrobić, żeby przestali. No i oczywiście ten temat alkoholu z asertywnością ma trochę wspólnego, więc wydaje mi się, że nauczenie się asertywności może nawet pomóc po prostu podejmować świadome decyzje, co jest ważne, więc link do zapisu na ten webinar masz w opisie odcinka. Natomiast jeśli słuchasz tego odcinka po 31 maja, to ja otworzyłam zapisy na dwudniowe warsztaty online, takie na żywo, w czasie których będziemy sobie ćwiczyć z warsztatowiczami asertywność, czyli asertywność w konkretnych sytuacjach. Jeśli chcesz zerknąć na szczegóły tych warsztatów, to zachęcam Cię do zerknięcia w link w opisie odcinka. Jest tylko 50 miejsc, to ma być takie kameralne spotkanie, taki był plan, więc tych miejsc jest ograniczona liczba, więc tym bardziej zachęcam do zerknięcia.
bo zapisy kończą się 9 czerwca albo kiedy te 50 miejsc się wyczerpie. A jeśli chcesz podzielić się ze mną refleksjami na temat tego odcinka, to wpadnij na mojego Instagrama pod ostatni post, pod rolkę z fragmentem tego odcinka i daj znać, co ten odcinek Ci zrobił i jaki jest Twój stosunek do alkoholu. Jestem bardzo ciekawa i z chęcią podyskutuję na rzeczowy temat. I już teraz bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Nie było łatwo mi go nagrywać. Miałam <laughs> momenty, kiedy trząsł mi się głos i miałam jakieś takie momenty słabości w czasie nagrywania, więc tym bardziej dziękuję, jeśli wytrwałeś do tego momentu. No i do usłyszenia za tydzień.